Kto z was jest bez grzechu, niech pierwszy rzuci na nią kamień. Umiłowani w Chrystusie, uczeni w piśmie faryzeusze zastawili na Jezusa pułapkę. Jeśli tą kobietę uniewinni, to nie przestrzega prawa mojżeszowego, bo Mojżesz kazał kamienować takie karą śmierci. Jeśli okaże jej miłosierdzie, nie przestrzega prawa. A Jezus znalazł inną drogę. Nic nie mówił. Kto pierwszy z was jest bez grzechu, niech pierwszy kamień rzuci. I pisał palcem na ziemi. Bibliści twierdzą, że Pan Jezus pisał ich grzechy. Gdy widzieli, zawstydzili się i wszyscy odeszli. Jezus mówi, kto z was? Spójrzcie w głąb waszych sumień. Każdemu człowiekowi należy się kara za grzech. Pozostała tylko nędza i miłosierdzie. Jezus i ta kobieta. I ten dialog Jezusa z kobietą jest poruszający, bo dotyka serca każdego człowieka. Została zdobyta dla Jezusa, ocalona od śmierci przez śmierć Chrystusa. To Pan Jezus przyjął karę za grzechy cudzołóstwa wszystkich ludzi świata. Cudzołóstwo, jaki wielki dramat także naszego czasu. Współczesny świat przeniknięty jest egoizmem, nadużyciem seksu, hedonistyczna kultura, tylko by zaspokoić własne potrzeby. Człowiek jest traktowany jako towar. Ile cierpień fizycznych, psychicznych ludzie przeżywają w rodzinach, gdy ten dramat dotyka ich. Skąd się rodzi dramat cudzołóstwa, innych nadużyć? Jezus w kazaniu na górze powiedział: każdy, kto pożądliwie patrzy na kobietę, już w swoim sercu cudzołożył. Grzech wewnętrzny, duchowy, nie zewnętrzny, fizyczny. Każdy, kto pożądliwie patrzy na kobietę, jak uczy święty Jan Paweł drugi, Jezus wskazuje podłoże i źródło grzechu cudzołóstwa. To źródło leży wewnątrz człowieka. Ono się wyraża w sposobie patrzenia, myślenia, w którym dominuje pożądanie. Przez pożądanie człowiek przywłaszcza sobie drugiego człowieka. Jan Paweł drugi uczy, że grzech cudzołóstwa jest przede wszystkim grzechem przeciwko Panu Bogu. Bo Bóg Czuwa nad każdym człowiekiem. Każdy człowiek jest jego własnością, a potem dopiero człowiek grzeszy przeciwko temu, tej osobie i sam grzeszy, od Boga odchodzi. Ojciec Święty Jan Paweł drugi, którego rocznicę dwudziestą śmierci jego obchodziliśmy kilka dni temu, zapisał na kartach różnych dokumentów, listów, encyklik przepiękne słowa broniące godności człowieka. Mówi: oby całe społeczeństwo uwolniło się od tego złudzenia wolności, wolnej miłości, którą usiłuje się przesłonić rzeczywistość cudzołóstwa i rozwiązłości. Mówią młodzi, wszystko mi wolno, przecież co chcę, to mogę robić. A tymczasem ta wolność prowadzi do dramatu. Ile musicie cierpieć dzieci, ile cierpień samych małżonków, gdy ktoś odchodzi, zdradza. I tak niszczeje rodzina. Dobry pasterzu, woła Jan Paweł drugi, co mamy czynić, aby ten proces zatrzymał się, odwrócił? W Sandomierzu w tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątym siódmym roku Jan Paweł drugi mówił o błogosławieństwie. Błogosławieni czystego serca. Mówi, patrzcie, to jest lekarstwo na współczesny świat. Lekarstwo dla młodzieży, dla rodziców, dla małżonków. Błogosławieni czystego serca. Czystość serca jest darem Pana Boga. Jest dla człowiekowi zadana. Człowiek musi się oprzeć siłom zła i zwyciężyć pokusy, które przychodzą z wewnątrz człowieka, z jego zepsutej natury. Każdy z nas ma skłonność do grzechu, ale także z zewnątrz świat kusi. Oferty są światowe w mediach, w telefonach, w telewizji, na ulicy. Dlatego wołamy: stwórz Boże we mnie serce czyste, stwórz, przemień mnie. Jan Paweł drugi dalej mówi: cywilizacja śmierci chce zniszczyć czystość serca. Jedną z metod jest celowe podważanie cnoty czystości. Wielokrotnie spotkaliśmy się z tym, że wyśmiewa się dziewictwo w mediach, w szkołach, koleżanki względem siebie, młodzież, swobodne życie, swobodne życie. Cywilizacja współczesna zabija prawidłową reakcję człowieka na człowieka, jest cywilizacją śmierci, bo człowiek nie może żyć bez prawdziwej miłości. Młodym ludziom się wydaje, że znajdą miłość, tak samo małżonkom w kryzysie małżeńskim, że ktoś znajdzie miłość, a znajduje tylko cierpienie, cierpienie, ból.
Mówię te słowa do młodzieży, do żołnierzy, do harcerzy. Wtedy było właśnie spotkanie z młodzieżą. Głoście światu dobrą nowinę o czystości serca i przekazujcie orędzie o cywilizacji miłości. Wiem, jak bardzo jesteście wrażliwi na prawdę i piękno. Dziś cywilizacja śmierci proponuje wam między innymi tak zwaną wolną miłość. Dochodzi do wypaczenia miłości, do profanacji jednej z najbardziej drogich, świętych wartości, bo rozwiązłość nie jest ani miłością, ani wolnością. Ani miłością, ani wolnością. Bo skrępowany jest. Stanie się tak, że kobieta zajdzie w ciążę, jak to się mówi, po, po, pocznie dziecko. Nieprzygotowana, więc trzeba pozbyć się tego, który przeszkadza. Takie dramaty są, cały ciąg dramatów. A przedwczesny ślub, przymus do ślubu, środowisko naciska. Nie bierzcie wzoru tego świata. Jan Paweł drugi mówi, nie możecie przegrać swojego życia. Tylko czyste serce może kochać Boga. Tylko czyste serce, uczy Ojciec Święty, może w pełni dokonać wielkiego dzieła miłości, jakim jest małżeństwo. Tylko czyste serce może w pełni służyć drugiemu człowiekowi. Nie pozwólcie, aby zniszczono waszą przyszłość. Nie pozwólcie odebrać sobie bogactwa miłości. Brońcie waszą wierność waszych przyszłych rodzin. Co powinni ludzie czynić? Co wierni powinni czynić? I apel do polskich rodzin Jana Pawła drugiego. I do młodych, i do starszych, bo niejednokrotnie starsze osoby w rodzinie, rodzice, czasem dziadkowie, akceptują związki partnerskie. Tutaj do kościoła chodzą, różańce przesuwają, a akceptują zło. Na kolędzie pewna babcia powiedziała mi, co sądzi o tym. I okazało się, że do niej przyjeżdżał wnuczek z dziewczyną. I ona pozwalała, żeby nocowali razem w jednym pokoju. Bardzo młodzi ludzie. I pyta się, dlaczego pani nie zabroni wnuczkowi, żeby to czynił, tak zachowywał się. A my, proszę księdza, yy, jeśli mu zabroni, to nie będzie do mnie przyjeżdżał, a ja go bardzo kocham, chciałem z nim trochę pobyć. Z różańcem w ręku osoba. Patrzcie, jakie zaślepienie jest. Jak się ludzie przyzwyczaili do, do rozpusty, do cudzołóstwa. Koleżanka do koleżanki pracy mówi, co będzie się męczyła? Weź rozwód.
Zwracam się do polskich rodzin, do was ojcowie i matki. Trzeba, aby rodzina stanęła w obronie czystości swoich progów domowych, w obronie godności każdej osoby. Strzeżcie wasze rodziny przed pornografią. Już tyle lat, już Jan Paweł drugi jakby proroczo poznał, że pornografia się będzie rozszerzać przez media. Bardzo dostępna jest, w każdej chwili można sięgnąć po truciznę. Zatruwa umysł, serce, relacje międzyludzkie. Strzeżcie przed pornografią, która dzisiaj pod różnymi postaciami wdziera się w świadomość człowieka, zwłaszcza dzieci i młodzieży. Brońcie czystości obyczajów waszych ognisk domowych. Im czystsza będzie rodzina, tym będzie zdrowszy naród, godny swego imienia i chrześcijańskiego powołania. Chodzi o naród, żeby czysty, piękny, by rodziny były silne Bogiem, piękne czystością, żeby jaśniały. Dlatego święty Paweł dzisiaj mówi, wszystko uznaję za stratę no, ze względu na najwyższą wartość Jezusa Chrystusa, mojego Pana. Dla mnie najważniejszy jest Chrystus. Ja zostałem przez Niego zdobyty. Jest największa wartość mojego życia, mówi święty Paweł. Biegnę w zawodach ku wyznaczonej mecie. I każdy młody człowiek, każdy chrześcijanin powiedział, Chrystus jest moim skarbem. Zostałem przez Niego zdobyty. Jezus mówi do tych, którzy oskarżyli, zastanówcie się, spójrzcie na własne wnętrze, sami, sami zróbcie rachunek sumienia. Ta scena spotkania niewiasty i Jezusa jest poruszająca. Panie, nikt Cię nie potępił? Nikt. Idź, ale nie grzesz więcej. I to słyszymy w konfesjonale. I kapłan odsyła penitenta. Idź, nie grzesz więcej. Dzisiaj, w piątą niedzielę Wielkiego Postu, w kościołach zasłaniane są krzyże, chusty fioletowe. Te chusty fioletowe są znakiem żalu i pokuty grzesznika. Żal, akt skruchy, że Pan został ukrzyżowany. Jakby człowiek nie był godzien patrzeć na twarz Zbawiciela umęczonego. A potem te chusty będą zdjęte w Wielki Piątek, kiedy kapłan będzie podnosił krzyż i śpiewał oto drzewo krzyża, na którym zawisło zbawienie świata. By wtedy dostrzec umęczoną twarz Chrystusa i wyznać swój grzech i prosić o łaskę zbawienia.
Dlatego wpatrujemy się w krzyż Chrystusa, serca nasze są przesłonięte fioletową chustą żalu i pokuty, byśmy z radością mogli zdążać ku Wielkanocy, byśmy zapominając, jak mówi dzisiaj święty Paweł, o tym, co za nami, a wytężając siły ku temu, co przed nami, pędzili ku wyznaczonej mecie, ku nagrodzie, do jakiej Bóg nas wzywa w Jezusie Chrystusie. I byśmy pamiętali, że tylko czyste serce może w pełni kochać Pana Boga, tylko czyste serce może dokonać wielkiego dzieła miłości, jakim jest czyste małżeństwo. Amen.